Jak tam moje chłopy? Wstaliście już? <clears throat> Witam serdecznie, moje chłopy kochane. Słuchaj ta. Dzisiaj jest sobota. U mnie. Ten filmik pewnie wleci jutro. Dzisiaj robię, tak jak mówiłem, zacząłem nowy plan splitem, ale jeszcze wszystko dokręcam, dopasowuję, także jeszcze dzisiaj. Wczoraj ogólnie były same barki, była sama klata, były same plecy, był biceps, triceps, ale dzisiaj jest sobota i muszę zrobić dzisiaj ogólnie jeszcze takie FBW, bo od poniedziałku już będę leciał, już wszystko będę miał poukładane, a tu jeszcze muszę pozazębiać pewne grupy mięśniowe, żeby jeszcze na ten tydzień było wszystko dorobione. Także dzisiaj będzie przysiad, będzie jedno ćwiczenie na plecy i będzie wyciskanie w wąskim chwycie na klatkę. I prawdopodobnie łydka. Ja już lecę serię robocze. To jest na sztandze 120 kg. Także dzisiaj po trochu, po trochu wszystkiego. Dzisiaj po troszku, po troszku jeszcze będzie wszystkiego. <clears throat> Bo ogólnie w sobotę dzisiaj według planu powinienem, tego nowego planu, to za tydzień w sobotę będę robił wyciskanie w wąskim chwycie. Bo jeszcze tego tricepsa trzeba cały czas jednak szlifować. A nogi będą w piątek. Bo ja zawsze do nóg dorzucam sobie jeszcze drążek. Będzie dorzucany drążek i jedno ćwiczenie statyczne ze sztangą na plecy. Czyli będzie tak o. Mniej więcej to będzie wyglądać tak. Poniedziałek klata. Właśnie wiecie co, jeszcze to ogólnie przemyślę, czy nie będzie klata triceps, plecy biceps.
Środa może wolna, czwartek barki, piątek nogi, drążek i jedno na plecy ze sztangą. I sobota wyciskanie na triceps właśnie wąskie sztangą. Cały czas właśnie nad tym się zastanawiam. Jak to rozdzielić? Czy w poniedziałek zacząć od pleców? Jeszcze to wszystko sobie przeanalizuję w weekend, a niedzielę teraz będą wolne. Niedziele będą beztreningowe, będzie tylko czas dla rodziny, jedynie jakiś spacer, także niedzielę będą teraz bez tonażu. Ewentualnie jak będę gdzieś na spacerze po południu, to może jakiś tam drążek sobie dorzucę z 5 serii, żeby tylko przepompować, tak jak mówiłem, teraz nad tym drążkiem troszkę poświęcę czasu, nad siłą na drążku, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dobra, lecę z tonażem, chłopy. Jedziemy, chłopy, z tonażem. <clears throat> Ostatnia seria, 150 kg. Zaraz pokażę Wam, że tu jest 150, żeby nie było, że a, se gada, a tam na pewno tyle nie ma. Zaraz zrobię serię i zaraz policzymy. No świr. Także tak to wyglądało, nie? Musiałem przerwać, bo pukali mi tu do drzwi, nie? Kurwa, trening mi przerywają. 25, 10, 10, 15, 10. Z drugiej strony to samo, sztanga 10. Razem daje łączną sumę 150 kg. Dobra. Lecę dalej z tonażem. Słyszeliście, że pukanie było do drzwi. Się zdenerwowałem. Bo od tego są telefony, żeby zadzwonić, a nie. Akurat serię robiłem 150 kg na sztandze i pukanie do drzwi. Gdzie mówiłem, żeby dzwonić, jak robię trening, bo tu muzyka gra, robię trening i po to są telefony, żeby zadzwonić do mnie.
Nie wiem, kurwa, niektórzy mają ciężkie myślenie strasznie. XXI wiek. Dobra, lecę z tonażem. Jedziemy, chłopy, z tonażem. Jedziemy drugie statyczne ćwiczenie, jednak pomyliłem się, bo powiedziałem, że będę robił w wąskim wyciskaniu. Pomyliłem się. Sztanga będzie robiona płaska 2 razy w tygodniu. Także jeszcze dzisiaj taki trening łączony, a od poniedziałku już będzie wszystko ładnie poukładane, bo teraz muszę jeszcze pozazębiać to wszystko, żeby sobie ładnie to w kolejności wszystko elegancko było. Na sztandze jest 110 kg, czwarta seria robocza, będzie 5 serii roboczych, <clears throat> to jest czwarta, także przedostatnia. Nie powiem, wczoraj robiłem ostro barki, także dzisiaj czuję trochę jednak na barkach, ale w przyszłym tygodniu już tak nie będzie. W przyszłym tygodniu już barki będą w czwartek, nie w piątek, a wyciskanie będzie w sobotę. Także będzie jeden dzień więcej przerwy. A przysiady będą w piątek. Nie wiem, czy widzicie, ale nie mam opaski na łokciu. Ten łokieć nie jest zaleczony do końca. No nie jest. Jeszcze czuć, ale <clears throat> ja ogólnie nigdy nie byłem zwolennikiem opasek na nadgarstki, na te łokcie, na kolana, ale no zmuszony byłem używać tego, tak, bo przeciążyłem ten łokieć, ale mówię, nie jestem zwolennikiem. Przy wyciskaniu ogólnie nie czuję tego łokcia. Bardziej przy Francuzach, nie? Ale to będzie wdrożone jeszcze leczenie w ten łokieć. Będzie tam podawana glukozamina. Glukozamina w zastrzykach. W tą chrząstkę okołostawową, żeby ona się tam zabliźniła, bo tam nastąpiło pęknięcie tej mazi, tej torebki. Trzeba to po prostu zasklepić. Coś miałem jeszcze dodać.
Ale mówię, kiedyś przeskoczyło mi kolano właśnie przez przypadek, jak robiłem, chciałem szybko nagrać relację na Facebooka i zacząłem szybko robić przysiady bez, wiecie, bez koncentracji. I mi wtedy kolano przeskoczyło i wróciło. Dziękować Bogu, że nic się nie stało. Ale od tamtej pory troszkę mnie bolało te kolano. Jak wiecie, z półtora miesiąca temu wywróciłem się na rowerze, znów skręciłem te kolano, co wcześniej miałem, dwa razy je miałem kontuzjowane wcześniej, a teraz miałem trzeci raz. Ale na szczęście, dziękować Bogu, mam te mięśnie silne, te ścięgna jakoś trzymały to wszystko. Ale teraz na przykład przy przysiadach używam ściągaczy. Aczkolwiek mówię, jak nie czuję łokci i nic mnie nie boli, to nie używam przy wyciskaniu. Przy Francuzach w ogóle. Weźcie sobie moje wcześniejsze filmiki i zobaczcie, czy tak z 2 miesiące, 3 miesiące temu, czy ja używałem opasek na łokcie. Chyba w ogóle. Ogólnie albo sporadycznie, przy jakichś większych może ciężarach. Tak bardziej, jak to się mówi, zachowawczo. Ale ogólnie nie jestem zwolennikiem ściągaczy ani na łokcie, ani na przeguby. Przysiady to jednak jest co innego, bo to jednak są... Kiedyś w ogóle nie używałem, przez wiele, wiele lat, przez 15 lat, przez dekadę, przez więcej nawet. W ogóle nie używałem żadnych ściągaczy ani na łokcie, ani na kolana. <clears throat> No ale byłem po kilku takich właśnie, kilku dziwnych sytuacjach byłem zmuszony używać. A na kolana będę używał, bo jednak mówię, nogi ma się jedne, Pudzian używa, wszyscy używają, ale mówię, na łokcie to niekoniecznie. Nogi to jednak jest co innego, nie? Bo te stawy skokowe, to wszystko. Tu na łokciach jednak te ruchy nie są aż takie, wiecie, jakieś, nie wiadomo, że te ręce się... Jak nie bolą mnie łokcie, to nie używam żadnych opasek. Ale na nogi przy dużych ciężarach używam. Dobra, będzie piąta seria, ostatnia na 110. Piąta, ostatnia seryjka i lecimy jeszcze jedno ćwiczenie na plecy razem w połączeniu z łydką i będzie koniec. W niedzielę nie ćwiczę. Ewentualnie może jak będę gdzieś w terenie, tam gdzieś na Bukowinie, to sobie tak o zrobię po prostu z 5 serii drążka, ale to niekoniecznie. To nie jest ogólnie, że muszę ich zrobić. Jak będzie mi się chciało, będę na spacerze, to tak. Ale ogólnie niedzielę od rana spędzam z rodziną, idziemy na lody i tak dalej. A wieczorem ewentualnie, jak będę gdzieś tam, mówię, w terenie czy coś, to mogę tam sobie coś podziubać.
Ja już, chłopie, jadę ostatnią serię, miałem gości, także potem zacząłem robić, bo już czasu mi brakło. Raz, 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 nie nagrywałem wszystkiego. To jest ostatnia seria dociągania sztangi w opadzie tułowia. Piąta seria robocza, obciążenie 130 kg. Pewnie się zastanawiacie, jakich gości miałem. No moja żona przyszła z malutkim synkiem i ze swoją siostrą. Przyniosły wózek, bo żona była na spacerze i była też jeszcze chyba w sklepie i poszła ze swoją siostrą i tu do mnie przyszły. I troszkę pogadaliśmy, także musiałem nadrobić raz, raz, raz. Dlatego nie nagrywałem wszystkich serii. <clears throat> To jest ostatnia seria, piąta, a od poniedziałku już lecimy. Już się wszystko pozazębiało, jutro jest wolne, niedzielę mam wolną, od poniedziałku już lecimy stałym ułożonym planem, nie? Tak, czyli splitem. FBW już nie ma, będzie split. Jedynie jeszcze dzisiaj zostało FBW. Cały tydzień ćwiczyłem splitem, ale dziś w sobotę jeszcze takie FBW, bo muszę pozazębiać po prostu pewne partie, które tam miałem do przetrenowania, a od poniedziałku już będzie wszystko ładnie poukładane i tak myślę, że będę ćwiczył 5 razy w tygodniu. I tak myślę, żeby środę i niedzielę zrobić sobie wolne. Ewentualnie jak będę gdzieś w terenie, to ewentualnie z 5 serii drążka, ale to nie można nazwać takim pełnoprawnym treningiem, tak? 5 serii drążka to nie jest nie wiadomo tam ile. Ogólnie chodzi o to, żeby ten drążek cały czas gdzieś tam u mnie był. Zresztą zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Ogólnie już mam plan ułożony w głowie. 8 razy. Bywało, że to jest 130 kg. Bywało, że i 150 nakładałem na 6 ruchów.
Jeszcze tu nie będzie widać, bo jeszcze muszę zrobić serię łydki. Chłopy, moje chłopy. O, wspięcia na palce. Wspięcia na palce, na łydeczkę. Bardzo fajne ćwiczonko z własną wagą ciała. Wystarczy sobie położyć kilka odważników. Podłożyć, żeby po prostu był, jak to się mówi, no, żeby się dobrze można było tą łydkę przepompować, tak, no bo jak stawiamy całą stopę na ziemi, no to jednak te wspięcia nie są tak, jak powinny być, a na podwyższeniu jednak możemy opuszczać piętę niżej i rozciągać tą łydkę. Aczkolwiek ja propaguję w swoim przypadku, nikomu nie każę tak robić, na moją łydkę to działa. Moja łydka jest duża. Ma 47 cm obwodu, a ćwiczę ją po prostu tak rzadko i tak byle jak, <laughs> że to po prostu <laughs> sami widzicie. Szybka pompa na łydkę, a łydka jest, widać jaka jest. Żeby tak było z innymi partiami, ale powiem Wam, że coś w tym jest. Na partie, które się skupiamy, nie chcą rosnąć, nie? A partie, które idziemy i robimy po prostu, bo musimy, najlepiej rosną. I coś w tym jest. Ja na przykład nigdy się nie skupiam na przedramieniu, bo przedramienia nie robię. Zobaczcie na mój kark. Karku też nigdy nie robię. Łydki robię od tak. 2 razy w tygodniu szybka pompa, 4-5 serii. Po prostu szybkiej pompy, bez żadnego tam skupienia. Po prostu wstaję na łydę, macham, macham, 20-30 ruchów i już nie skupiam się na rozciągnięciu, na ściągnięciu. Po prostu ten ruch musi być góra, dół, góra, dół, szybka pompa i łydka jest nabita, nie? Krew dochodzi i ona jest spora.
I robię na nią tylko w tygodniu raptem 10 serii. A jak robiłem na przykład masę, to w sumie też miałem właśnie najlepsze efekty. Jak robiłem właśnie nie dużo ćwiczeń, ale podstawowe <clears throat> raz w tygodniu. Tylko że ja lubię po prostu ćwiczyć. Ja na przykład lubię klatę zrobić 2 razy w tygodniu, plecy z 2 razy. Kiedyś to wszystko robiłem raz i najszybciej mi to rosło. I pewnie by było tak do tej pory, bo tu chodzi, wiesz, o regenerację, bo jak się regenerujemy, to masa wtedy rośnie, nie? Masa idzie do góry, jest regeneracja. Ja w tym momencie nie chodzi mi o wymiarach. Bo jakby tak było, to bym ćwiczył wszystko raz w tygodniu, tak jak kiedyś i wszystko najszybciej rosło. Ale mi nie chodzi o wymiary. Ja po prostu lubię ćwiczyć i nie patrzę już na to, czy mi klatka urośnie, czy mi biceps urośnie. Ja po prostu lubię iść i sobie potrenować. Już mam ten etap takiego, wiecie, wzrostu, że patrzyłem na wzrosty, ile tam w bicepsie, w klacie, już mam to za sobą. Dobra, lecę do chałupy. Trzymajcie się, pozdrawiam i żebyście mi byli.